W miniony weekend na terenie szczecińskiego Aeroklubu już po raz czwarty odbył się Szczeciński Piknik Lotniczy. Impreza ta z roku na rok cieszy się coraz większym powodzeniem, o czym świadczy liczba odwiedzających, która według szacunków mogła dobić nawet do siedmiu tysięcy. Na przybyłych czekała masa podniebnych atrakcji.
Czyli wszystkie te samoloty, które widać na płycie lotniska, ale przede wszystkim głównym gwoździem programu są pokazy akrobacji powietrznych. I tak tutaj proponujemy dwa samoloty, jeden Extra dwieście, które pilotuje, który pilotuje Uwe Zimmermann, i drugi samolot U S-Bach, pilotowany przez aktualnego mistrza Polski Artura Kielaka.
Podczas pikniku można było dowiedzieć się wiele na temat działań szczecińskiego Aeroklubu, a ten oferuje szereg kursów, wśród których są chociażby loty szybowcem, skoki spadochronowe, a po przejściu tych etapów możliwość wyrobienia licencji pilota. Jednak dla wielu odwiedzających ważne było to, co działo się ponad ich głowami.
Wykonałem jeden, jeden pokaz freestylu, czyli to jest, e, ja to traktuję jako trening, ale jest to no, bezapelacyjnie pokaz dla Państwa, natomiast dla mnie jest to trening do Mistrzostw Świata e, właśnie w, w takiej dyscyplinie, jaką jest freestyle, czyli e, akrobacja nieograniczona. Robię różne rzeczy z samolotem, ciężko to opisać e, krótko, e, czyli, czyli no, przerzucanie samolotu w trzech osiach, tak naprawdę z bardzo dużym przeciążeniem, na małych prędkościach. E, generalnie pilot w takim pilotażu pokazuje, co, jak potrafi zarządzić energią samolotu.
Mistrz Polski dodaje, że takie pikniki są dla niego okazją do treningu. Nawet jeśli niedokładnie wykona którąś figurę, to widownia może tego nie zauważyć, w przeciwieństwie do sędziów podczas zawodów. Ważne, żeby było dużo akrobacji, spektakularnych obrotów i dymu. Choć wygląda to ciekawie, może wydawać się niebezpieczne.
To jest bezpieczne, jeżeli się wykonuje to, jeżeli to jest zaplanowane, jeżeli zaplanowane jest wyjście z tego i oczywiście jest to robione na odpowiedniej wysokości, tak? Bo rzeczywiście to się może skończyć źle, jeżeli pilot przeceni przede wszystkim wysokość, czyli, czyli zrobi, rozpocznie to za nisko. Więc ja nie patrzę na przyrządy pilotażowe, bo po tylu latach latania po prostu patrząc w dół wiem, na jakiej jestem wysokości, wiem, ile potrzeba, żeby wyjść i wiem, ile jeszcze sobie zabezpieczyć, że tak powiem, wysokości.
Szczeciński Piknik Lotniczy był nie tylko okazją do podziwiania samolotów, zarówno tych z bliska stojących na ziemi, jak i tych wykonujących skomplikowane akrobacje w powietrzu. Obejrzeć można było także inne, wykorzystywane przez Aeroklub maszyny, jak chociażby motolotnie prezentowane przez ich konstruktora.
To jest właśnie konstrukcja mo- mojej produkcji.
Że na czternastą równo.
Wyprodukowałem już kilka takich motolotni, jak na razie pięknie latają. No i nawet Jedne z ładniejszych w Polsce.
Dobra, przekonaliście mnie za piętnaście minut.
Są jeszcze, ma, mam jeszcze dwa, dwie firmy w Polsce, które naprawdę robią bardzo ładne. No resztę motolotni, co my mamy takich w Polsce, to są motolotnie zachodnie, są motolotnie francuskie, mamy jedną nawet w Polsce motolotnię amerykańską.
W związku z tym, że dzisiaj pogody
Podczas pikniku każdy mógł znaleźć coś dla siebie. W programie imprezy znalazły się też pokazy sprzętu lotniczego, ogólnopolskie zawody spadochronowe, prezentacja latających modeli samolotów, a dla śmiałków przeloty nad miastem.